Cześć wszystkim, dzisiaj chciałbym powiedzieć kilka słów na temat osób, które rezygnują z weganizmu lub rezygnują z identyfikowania się przez pryzmat weganizmu. W przeciwieństwie jednak do filmu, który nagrałem dwa lata temu, dzisiaj skupię się na innej perspektywie, by byśmy lepiej mogli zrozumieć to zjawisko, a także osoby, których to dotyczy. A wszystko to na przykładzie filmu Dlaczego przestałam być weganką z kanału True Beauty. Ten temat został mi podrzucony na grupie osób wspierających mnie na serwisie Patronite, a jeśli chcesz dołączyć do tych osób i także mnie wspierać w dalszych projektach, to sprawdź link, który wrzucam w opisie. Przyznam się szczerze, że nie znam za bardzo, a w zasadzie w ogóle kanału True Beauty i aktywności Adrianny, która ten kanał prowadzi. Wydaje mi się, że jest to kanał związany z kosmetykami, urodą, tak zwanym lifestylem i trochę humorem. Ale w tym przypadku nie ma to żadnego znaczenia, bo chodzi tutaj wyłącznie o temat tego nagrania, historię, którą się Adriana podzieliła publicznie i faktem, że dociera ona do naprawdę wielu osób. I teraz tak, będę tutaj odnosił się wyłącznie do fragmentów z tamtego nagrania, ale polecam obejrzeć je w całości, by w pełni zrozumieć kontekst i podejście autorki do tego tematu. W pierwszej części Adrianna przedstawia swoją historię przejścia na wegetarianizm, a następnie na weganizm, wyjaśnia, czym jest dieta roślinna, a także stara się sprostować pewne niesprawiedliwe zarzuty, że na przykład jest to niezdrowe, albo że jest strasznie mały wybór i nie je się nic smacznego albo ciekawego. A następnie przechodzimy do najważniejszego.
Musicie wiedzieć, że ja nie byłam walczącym weganinem. Mnie nie interesowało to, co kto je. Ja mogłam siedzieć i jeść moje placki z bananami i gorzką czekoladą, jak było mnie stać takie zrobić, a naprzeciwko mnie mógł siedzieć kolega i jeść pięć schabowych i mnie to nie obchodziło. Nie nazywałam go mordercą, nie interesowało mnie to, co je, nie miałam żadnej ochoty namawiać go na cokolwiek. Nie byłam tego typu osobą. Ja nigdy nie czułam się w pozycji mówienia ludziom, co powinni robić ze swoim życiem, a już szczególnie co powinni jeść. Nie chwaliłam się, że jestem weganką, nie wchodziłam do pokoju mówiąc: hej, jestem Adrianna i jestem weganką. Nie, ale także nie kryłam się, więc jeżeli ktoś zapytał się, co jem i pytał się, dlaczego nie jem mięsa, to mówiłam po prostu, że nie jem.
Wydaje mi się, że jest to postawa bliska wielu weganom i wegankom i jest ona całkowicie zrozumiała. Wbrew obiegowej opinii, ten temat poruszany jest przeważnie przez inne osoby, czasami z ciekawości, a czasami chcąc dać ujście swojej złośliwości. I nawet osoby, które aktywnie działają na rzecz zwierząt i które traktują weganizm jako filozofię minimalizowania cierpienia zwierząt, nadal, tak przynajmniej myślę, w większości przypadków potrafią rozgraniczyć, kiedy warto o tym mówić, a kiedy lepiej dać sobie spokój.
Natomiast wystarczyło powiedzieć, że nie jem mięsa i ludzie robili się bardzo agresywni. Trochę tak, jakby to moje powiedzenie nie jem mięsa, jestem weganką atakowało ich bezpośrednio. Jakby sama moja obecność była dla nich po prostu atakiem. Jakby czuli się oceniani przeze mnie.
Często to występuje, ale trzeba pamiętać, że nie wiąże się wyłącznie z weganizmem. To jest trochę taka naturalna ludzka reakcja, że czujemy się nieswojo w obecności osoby, która, powiedzmy, kieruje się w swoich działaniach określonymi wartościami moralnymi, czego my z różnych przyczyn nie możemy zrobić. Może to dotyczyć osoby, która jest bardziej ekologiczna od nas, a my akurat kupiliśmy plastikową butelkę wody. Albo jest to osoba, która przeznacza część swoich dochodów na organizacje charytatywne, a my tego nie robimy. Przeważnie wiemy, że to, co robi ta osoba, jest słuszne i wartościowe, ale jednocześnie zdajemy sobie sprawę, że sami tego nie robimy. I wiele osób ten dysonans stara się zwalczyć niechęcią do drugiej osoby i sugerowaniem, że ona czuje się od nas lepsza. W pełni zdaję sobie sprawę, że nie jest to przyjemne uczucie, ale zdecydowanie lepiej, natrafiając na taką sytuację, zastanowić się, dlaczego w sumie czuję się źle, że ktoś robi coś dobrego, że żyje według własnych wartości. Dlaczego pojawia się we mnie poczucie zagrożenia? Może to nie w tej osobie jest coś nie tak, ale to ja mam pewne dylematy do rozwiązania. Następnie Adrianna opisuje, jakie głupie pytania dostawała, z czym się całkowicie utożsamiam, a także wymieniła nieprzyjemne sytuacje w gronie znajomych, niemiłe i protekcjonalne komentarze, czy wykluczenie ze wspólnych imprez, tylko dlatego, że nie je mięsa, czy nie jadła mięsa. Albo szczegółowe wypytywanie, co będzie jeść w ciąży, jak będzie karmić dzieci, których nie wiedziała nawet, czy w ogóle będzie chciała w przyszłości mieć.
W tamtym czasie również nie miałam żadnej koleżanki, która nie jadłaby mięsa albo byłaby weganką, więc nie miałam z kim o tym porozmawiać. Czułam się strasznie samotna, tak więc szukałam pomocy i przyjaciół na różnych forach wegańskich i ech, nie były to przyjazne miejsca. Myślałam, że tam ludzie są szczęśliwi, mili dla siebie, dzielą się swoimi przepisami albo swoimi poradami. I tak, były takie fantastyczne osoby, ale natknęłam się także na mnóstwo bezsensownych kłótni. Kto jest lepszy? Kto jest lepszym weganinem? Ja jestem od ciebie lepszy, dlatego że jestem weganinem pięć lat. A ja jestem od ciebie lepszy, dlatego że ja jestem weganinem dziesięć lat. A ja jestem weganinem całe życie. A ja byłem weganinem nawet wtedy, kiedy się jeszcze nie urodziłem. Kłótnie o to, kto jest lepszy, mówienie, kto jest prawdziwym weganinem, a kto tylko udaje. Nie mogłam tego znieść. Nie mogłam znieść tej negatywnej energii, tych dyskusji, których nie chciałam, a nie potrafiłam ludziom powiedzieć, że nie chcę o tym rozmawiać. Bardzo bolało mnie to odrzucenie, dlatego że z jednej strony moi starzy przyjaciele, którzy jedli w tradycyjny sposób, uważali mnie za dziwadło, a przy weganach czułam się po prostu niewystarczająca.
I teraz tak, najważniejsze, to co powinniśmy wynieść z tego nagrania.
Kilka lat temu głośno było o badaniu, według którego wiele osób wraca z diet wegetariańskich i wegańskich do jedzenia mięsa. I o ile można by się czepiać niektórych elementów tego badania, bo nie było ono idealne, a dodatkowo można by zwracać uwagę na to, że jednak siedem lat to bardzo sporo w temacie weganizmu, promocji diety roślinnej, dostępności produktów i postrzegania wegan czy wegetarian w przestrzeni publicznej, o tyle pomaga ono zrozumieć, dlaczego część osób rezygnuje z takiego stylu życia. W dużej mierze pokrywa się to z historią Adrianny z kanału True Beauty. Jako trudności większość badanych oznaczyła brak przynależności lub jakiejkolwiek aktywności w grupach czy organizacjach wegetariańskich i wegańskich, także tych online. Zwracali uwagę, że źle się czują z tym, że wegetarianizm lub weganizm sprawia, że wyróżniają się z tłumu, a połowa zwróciła uwagę, że mają zbyt mało znajomych o podobnych poglądach. Zresztą posłuchajcie.
Więc co było nie tak? No, skoro zrezygnowałam, no to coś musiało być nie tak. Musicie wiedzieć, że wtedy, kiedy ja byłam nastolatką, młodą dorosłą, kończyłam liceum, szłam na studia, to byłam bardzo niepewna siebie, zakompleksiona. Byłam naprawdę nieszczęśliwą nastolatką, która była ogromnie podatna na presję tłumu. Ale kiedy jest się nastolatką, jest się zakompleksionym i ma się zerową pewność siebie, to człowiek wini siebie. I ja po prostu miałam ogromne poczucie winy, że straciliśmy tych znajomych, że Patryk stracił kolegów, że nie jesteśmy zapraszani na jakieś fajne grille czy ogniska tylko dlatego, że ja sobie zażyczyłam nie jeść mięsa i mleka i sera. Teraz wiem, że oni nie mieli racji i ja nie zrobiłam nic złego, ale kiedy jest się dwudziestolatkiem albo dziewiętnastolatkiem, to każde odrzucenie przyjaciół boli.
Zdaję sobie sprawę, że w takiej sytuacji z ust niektórych wegan i wegetarian mogą popłynąć takie kontrargumenty. Pierwszy może mówić, po prostu nie przejmuj się komentarzami innych, miej wywalone na to, co mówią bliskie ci osoby, żyj według tego, co uważasz za słuszne. A drugi może brzmieć, życie zwierząt jest ważniejsze od twojego samopoczucia. Nawet jeśli zerwiesz część znajomości i nawet jeśli będziesz miała problemy z poradzeniem sobie z tym psychicznie i emocjonalnie, to nadal powinnaś to zrobić. No i tak, ja mam kilka problemów z takim podejściem. Jeśli chodzi o pierwszy argument, to musimy pamiętać, że ludzie to istoty społeczne, które w większości przypadków potrzebują relacji z innymi ludźmi, by funkcjonować, by czuć się dobrze, by realizować się i tak dalej. Zdaję sobie sprawę, że są osoby, którym łatwo przychodzi odcięcie się od zdania innych, są osoby, które mają bardzo mocną psychikę i grubą skórę. Musimy jednak pamiętać, że są też inne osoby, którym nie przychodzi to z taką łatwością albo które naprawdę nie mają wsparcia. Bo wiecie, ja teraz też mógłbym mędrkować i mówić, że nie przejmuj się, co mówią inni. Ale sęk w tym, że nie wiem, jak sam bym się zachowywał, gdyby większość moich znajomych i rodziny jednak jadło mięso.
Gdybym nie miał wspierającej społeczności, albo gdybym był zupełnie inaczej wychowany i miał zupełnie inne doświadczenia. Nie wiem, jak wtedy bym się zachowywał. W skrócie, wystarczy nie oceniać innych przez swój pryzmat i wtedy będzie dużo łatwiej nam zrozumieć takie osoby. Drugi argument jest całkiem mocny, bo sami wiecie, że uważam, że powinniśmy działać w zgodzie z własnymi wartościami. Nie tylko aktywnie wprowadzać je w swoje życie, ale o ile to możliwe, skutecznie komunikować i promować i zachęcać innych, by robili to samo. Ale uważam także, że nie powinniśmy robić tego kosztem własnego zdrowia psychicznego. Bo co z tego, że będziemy wypruwać sobie żyły i wyrywać włosy z głowy, gdy okaże się, że wypalimy się po kilku miesiącach. W takiej sytuacji zdecydowanie lepiej jest wprowadzać te zmiany stopniowo i na przykład ograniczać spożywanie produktów odzwierzęcych. A jeśli nie jesteś osobą, która boryka się z takimi problemami, ale silnie trwa w swoich wartościach i nie obawia się zupełnie opinii innych osób, to twoim zadaniem powinno być stworzenie bezpiecznej przestrzeni dla osób, które nie są takie jak ty, które być może pomimo swoich szczerych chęci i motywacji nie mają tyle siły, środków czy odpowiednich relacji z otoczeniem. A wierzcie mi, że bardzo brakuje takich osób, zwłaszcza w internecie, które nie szukają każdej możliwej okazji do radykalizowania się czy porównywania z innymi, ale raczej takie, które motywują, inspirują i zachęcają innych, by robiły to, co uważają za słuszne, czy żeby zmieniały swoje życie na lepsze. Swoje albo też innych. Bo gdyby było więcej takich osób, to być może Adrianna nadal byłaby ambasadorką weganizmu z ogromnymi zasięgami w social mediach i z możliwościami wpływania na tysiące młodych osób w kwestii etycznej konsumpcji. Ale to niestety nic z tego.
Jesteście też pewnie ciekawi, jak jem w tym momencie i mam nadzieję, że uszanujecie to, ale chciałabym to zostawić dla siebie. Już wiem, że temat jedzenia jest dla mnie bardzo bolesny i jeżeli ktoś komentuje to, jak jem, to po prostu jest mi przykro. A wiemy, że ludzie mają wiele do powiedzenia na temat diety innych ludzi, kompletnie nie zwracają uwagi na to, co jedzą, ale mają mnóstwo do powiedzenia na temat tego, jak jecie wy. Więc przed takimi komentarzami chciałabym się chronić. W tym momencie, jeżeli podejmę albo podjęłam jakąś decyzję co do mojego jedzenia, to chcę, żeby wiedzieli o tym moi najbliżsi. Nie będę o tym mówiła publicznie, nie będę o tym mówiła osobom, które być może będą chciały być przez to dla mnie niemiłe. Taka jest po prostu moja decyzja i mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza.
Znając całą historię, którą przedstawiła w filmie, całkowicie rozumiem, że podjęła taką decyzję. Mam nadzieję, że społeczne postrzeganie weganizmu, wegetarianizmu i ograniczania spożywania produktów zwierzęcych będzie się zmieniało na lepsze i coraz mniej osób będzie odczuwało obawę przed zmianami w diecie czy przed konfrontowaniem swojego światopoglądu z innymi ludźmi. A już niedługo będę mówił więcej o tym, jak w praktyce może wyglądać zdrowa i efektywna wymiana poglądów. Do zobaczenia już niebawem.